Witajcie, wróciłem. Skończyłem pisać egzaminy i powoli zabieram się za nagrywanie. O dziewiętnastej, może wcześniej, dostaniecie film z Poppy Playtime, a teraz na dobry start mogę pokazać wam pewną animację, którą robiłem w celach szkolnych i stwierdziłem, że się nią z wami podzielę. Wszystkie animacje w klasie były albo krzywe, albo ledwo płynne, czy coś. No ogólnie takie sobie. Nie chcę nikogo poniżać, ale mniej więcej wiecie, jak to wygląda. A ja mówię panu tak, proszę pana, pan mi da dwa tygodnie więcej czasu na to i ja dam panu taką animację, jakiej jeszcze żaden uczeń panu nie, panu nie zrobił. I tutaj macie rezultat. Będę wdzięczny za wasze opinie.
Boy, you know that you're safe, that you're here in my arms. I think that you should know that together we belong. You are